Powiedz nam coś o swojej przygodzie, jak to się zaczęło?
Ojejku, to trzeba by strasznie dużo opowiadać. 3 lata temu udało mi się wrócić ze Stanów Zjednoczonych po Broadway Dance Center i miałem okazję udzielać wywiadu na hipodromie w Sopocie. Pierwszy raz wtedy widziałem konie skaczące przez przeszkody przy okazji CSIO. I tak się zaczęła ta pasja. Pierwszy SMS, czy nie chciałbym wziąć udziału w treningu.
Już tylko 10 minut dzieli nas od rozpoczęcia kolejnego konkursu.
I po roku miałem już własnego konia. Rok później pierwsze zawody WKKW, więc takie elki można było przejechać już, nawet kilka udało się przejechać na czysto zupełnie i w timingu i bez żadnych kłopotów, więc tam coś próbujemy robić.
Jednego najważniejszych konkursów, najbardziej widowiskowy, materiałowo, z nagrodą Pucharu Świata.
Oczywiście to jest pasja, która jest na drugim miejscu, no bo nie ukrywam, że cały czas robimy spektakle w teatrze i pracujemy od tej strony, natomiast tyle, ile możemy dać koniom, to dajemy, bo to jest niesamowite.
Wczoraj zawodnicy pierwsi debiutowali na czworoboku. Można powiedzieć, że nie było niespodzianek, bowiem po próbie ujeżdżenia
3 lata temu tak naprawdę moja wiedza kończyła się na filmie Carino, a teraz powoli już po pierwsze wiemy, że koń ma 4 kopyta i jak gdyby spokojnie jak się wkłada siodło, bo zdarzało się, że wkładałem w drugą stronę, więc tym razem jest już trochę lepiej i cieszy mnie niezmiernie, że jak gdyby w ogóle w ten sport udało się wsiąknąć i tak bardzo mocno.
mistrz świata Michel Jung na koniu lata wcale na koniu Ogień. Niemiec na koniu Na
Czy ty widzisz w ogóle jakiś związek między tańcem a jeździectwem, czy po prostu są dwa oddzielne sporty?
piątym Blum z Holandii i na miejscu szóstym Polak Paweł Świstek na koniu Beric.
Wiesz co, tak naprawdę taniec nie jest sportem, więc jak gdyby trzyma się bardziej w przestrzeni takiej artystycznej. Natomiast to, co mnie pociąga w jeździectwie, to jest szybkość i ruch w ogóle.
A Michelle Jung walczy, proszę Państwa, tylko zwycięstwo Strzegomio.
To jest niesamowite, jak tak sobie człowiek to rozczłonkuje na jakieś części pierwsze, że taki koń potrafi skoczyć takie ogromne wagony.
Walczy o zwycięstwo wczoraj Pucharu Świata.
To jest niesamowite. Rozpędza się, skacze kilka metrów, już nie mówiąc, jak nawet się ogląda, nie wiem, potęgę skoków i 2,20, 2,30 czy 2,50 to, co skaczą na, że tak powiem, na zachodzie.
Jeśli mu się to udało, to zaliczyłby klasyczny hat-trick, zwycięstwa z rzędu w bardzo prestiżowych rozgrywkach, rozgrywkach Pucharu Świata w przekrojowym konkursie konia ujeżdżonego.
To jest niewyobrażalne i to robi wrażenie ogromne, więc ja się niezmiernie cieszę, że udało się w ogóle do jeździectwa dotrzeć. Ja nawet, wiesz, stojąc przy koniu robi to już w tym momencie wrażenie, a usiądnięcie na nim, jazda, w ogóle przejechanie crossu, to jest jak dla mnie takie samo uczucie jak przebiegnięcie maratonu. Tyle samo pozytywnych, fajnych odczuć i wiesz, i widzę radość wśród naszego wirusa, który po prostu szaleje, skacze przez te przeszkody, jest szczęśliwy, że może kolejną, wiesz, przebyć. Coś niesamowitego.
A jak się czujesz tutaj w Strzegomiu? Co sądzisz w ogóle o atmosferze, o organizacji?
Przede wszystkim jest piękne słońce i ogromna pogoda, więc liczę na to, że ona się oczywiście utrzyma. Jakieś przelotne deszcze nam zupełnie nie przeszkadzają, w końcu mamy crossową przeszkodę i crossowe, że tak powiem, zmagania. Ja jestem pierwszy raz, jestem pod wrażeniem, fajnie w ogóle to takie wzdłużnie wszystko wygląda, na płaskim terenie wszystko można zobaczyć z góry. Świetna przeszkoda wodna, kurczę, zabawa jest przednia oczywiście tak skonstruowana, żeby było tutaj sporo wyłamań i tam mieliśmy przy okazji 3 gwiazdek możliwości zobaczenia, że nie są najłatwiejsze te przeszkody, szczególnie ten 12B odcinek strasznie wąski, który tutaj zostawił kilku najlepszych jeźdźców niestety. Miałem okazję trochę poobserwować te przeszkody, zresztą za chwilę robię derby w Gdańsku jako organizator i staram się trochę podpatrzeć, więc jesteście bardzo dobrym wzorem do tego, żeby naśladować i żeby czerpać z tego pomysły i życzę tak naprawdę nie tylko Wam, ale też Polsce, kurczę, więcej takich imprez w stylu Puchar Świata. To jest chyba coś, co jest największą imprezą w ogóle jeździecką w Polsce. Nawet CSIO mimo wszystko w ten sopockie nie jest aż na takim poziomie organizacji i w ogóle przygotowania. Świetnie, że tyle zawodników, jakiś kolejny rekord i mnóstwo ludzi oglądających do przodu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.